Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar. Kamilu, radość, zadowolenie, czy może jeszcze, jak jesteś ambitnym skoczkiem, <laughs> smutek nie, ale może na przykład coś przychodzi ci na myśl, czy nad czym jeszcze możesz popracować?
Smutek.
No bo oczywiście każde miejsce na podium cieszy, no ale to cały czas jest okres przygotowań.
Tak, zgodzę się, że dla mnie dzisiaj ten dzień był naprawdę niesamowity. Bardzo dobrze się skończył, jestem naprawdę mega zadowolony. Natomiast wiem, że jeszcze sporo pracy przede mną, może nie jakiejś bardzo ciężkiej, tylko głównie żeby poprawić rzeczy czysto techniczne. Ale co najważniejsze, cieszę się, że te skoki są bardzo równe.
Mhm. Po pierwszej serii było dopiero 7. miejsce. Liczyłeś na to, że uda się wskoczyć na podium?
Może wierzyłem w swoje umiejętności, natomiast nie liczyłem tutaj na wynik. Po prostu starałem się robić swoje, wykonać swoje zadania, poprawić te błędy, które pojawiały się w Wiśle. No i to mi się udało.
Mhm. No chyba nie ma żadnych wątpliwości, że wystąpisz w Zakopanem i w konkursie drużynowym. Jesteś w tym momencie liderem naszej drużyny. To też daje ci takiego pozytywnego kopa do skakania?
Nie myślę o tym, czy jestem liderem, czy że muszę coś zrobić, bo ja po prostu robię to, co kocham i uwielbiam skakać na nartach. A dla mnie też czysta przyjemność wyjść na skocznię jeszcze, kiedy przychodzi mnóstwo naszych polskich kibiców na skocznię i nas dopinguje, to jest naprawdę niesamowite. Natomiast jeżeli będę mógł pomóc swoimi skokami swoim kolegom czy młodszym kolegom, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, to będę się z tego bardzo cieszył.
Wspominałeś, że w tym sezonie letnim będziesz startował w trochę mniejszej ilości konkursów niż w poprzednim sezonie. Czy to znaczy, że po tym polskim tournée na chwilę odpoczniesz od konkursów?
Na pewno wyjadę, tak jak już wcześniej wspominałem, na jakiś zasłużony urlop <laughs> z żoną. Natomiast to nie będzie jakaś długa przerwa. Na pewno będę startował w tych kolejnych konkursach, które będą w Hinterzarten, Einsiedeln i Courchevel. A co do wyjazdu do Azji nie jestem jeszcze pewny.
Dziękuję w takim razie za rozmowę i powodzenia w Zakopanem.
Dzięki. Nie dziękuję.